Bajkowy zlot A C K Benimar Polska. Piękny obiekt, którym jest kemping Zatoka Bajka. Słuchajcie, tutaj jest wielu, wielu wystawców, wiele, wiele, wiele atrakcji, a jednym z wystawców, jednym z wystawców jest firma Doktorvolt. Firmę Doktorvolt już znacie z naszych łamów. Ja poprosiłem przedstawiciela Pawła, żeby troszeczkę nam o swoich produktach opowiedział. Witam, Paweł.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Chciałbym, żebyś naszym widzom opowiedział o tym, jakie produkty macie i gdzie te produkty można wykorzystać. Oczywiście tutaj mam na myśli kempingi przede wszystkim.
Jasne, firma Doktorvolt ma bardzo szeroki zakres, bo nie jesteśmy tylko producentem słupków kempingowych, jakie można tutaj zobaczyć, ale przede wszystkim jesteśmy producentem rozdzielnic budowlanych, przemysłowych, a od jakiegoś czasu niedawno również ładowarek do samochodów elektrycznych.
No, temat ładowarek do samochodów elektrycznych jest bardzo na czasie, bo tych samochodów elektrycznych przybywa, ale my powiedzmy może troszeczkę o tych waszych słupkach dystrybucyjnych, które można będzie spotkać już pewnie wkrótce na wielu polskich kempingach.
Tak, mam taką nadzieję. Słupki te, nie ukrywam, sprzedają nam się bardzo dobrze, są też już kilka lat tutaj na obiekcie w Bajce, więc mamy też obraz, jak one zachowują się i wyglądają po kilku latach intensywnego użytkowania.
To sobie przejdziemy później na jedno ze stanowisk i też o nim opowiemy, pokażemy przede wszystkim.
Mhm. Jasne, serdecznie zapraszam.
No dobrze, to opowiedz, opowiedz, jakie rodzaje macie tych słupków i co w tym słupku może się znajdować.
Dzielimy je na takie dwa podstawowe, dwie podstawowe kategorie, czyli słupek zwykły, dystrybucyjny z montażem, w, w, z możliwością wkopania tutaj do podłoża, do ziemi. Tutaj akurat mamy, jasne, możemy, akurat tutaj może jest otwarte.
Możemy pokazać jak... A, tutaj jak jest... O.
Podstawowe dwa rodzaje słupków dystrybucyjnych. Pierwszy, czyli wyłącznie z gniazdami elektrycznymi, drugi z gniazdami elektrycznymi plus przyłącze wodne. Słupki takie można wkopać do gleby lub przymontować do jakiegoś podłoża stałego, na przykład jak na którym znajdujemy się tutaj. Słupki te są w pełni zabezpieczone, czyli są, jest wyłącznik różnicowo-prądowy, są wyłączniki nadprądowe, więc jest w pełni bezpieczny do użytkowania przez osoby trzecie.
Dobrze, z czego one są wykonane, powiedz mi?
Sama obudowa to Poliester z włóknem szklanym.
Czy nie będzie korodowało?
Nie będzie absolutnie korodowało. Sama obudowa jest też pokryta specjalną warstwą anty-U V, dzięki czemu bardzo dobrze sprawdza się, tak, jest bardzo dobrze sprawdzać się w nasłonecznionych miejscach.
A, czy nie będzie płowić? Tak, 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 tak. No, kempingi w takich miejscach z reguły są, a zatem no to jest przydatna funkcja. Dobrze, jeszcze widzimy tutaj e, zawory wodne, czyli krany.
Tak jest, myślę, że na, to, takie krany na, w takich miejscach, w jakich się dzisiaj znajdujemy, czyli na jakichś polach kempingowych, to, to absolutna podstawa. Tyle, prosty kran, woda płynie, odkręcamy, zakręcamy.
No, no dobrze, ale jeszcze macie inne produkty. Wspomni- wspomniałeś o ładowarkach. My jesteśmy zwolennikami tego, aby na kempingach e, były montowane właśnie ładowarki do samochodów elektrycznych, ponieważ coraz więcej tych samochodów elektrycznych się na naszych drogach pojawia.
Tak jest.
Ci, którzy podróżują, e, często z przyczepą, oczywiście te zasięgi tych pojazdów nie są duże, ale to jest kwestia przyszłości kilku lat, gdzie normalnie samochód elektryczny będzie ciągnął przyczepę kempingową.
Oczywiście, że tak. Bardzo dobrym rozwiązaniem dla takich użytkowników, którzy wyruszają gdzieś w trasę, są takie mobilne ładowarki samochodowe jak tutaj, które posiadają już gotowy kabel przyłączeniowy, gdzie możemy podłączyć się gdzieś na parceli i podpiąć samochód elektryczny do ładowania.
Czyli na przykład można taką ładowarkę podpiąć do takiego słupka dystrybucyjnego.
Absolutnie tak.
Bo to jest to samo, widzę tutaj gniazdo.
Dokładnie.
No to, to, to też ciekawe rozwiązanie, bo uniezależniamy się tak naprawdę od, od kempingu. No ale ja uważam, że i tak trzeba w przyszłości liczyć na infrastrukturę stałą kempingu. Także co macie do zaoferowania właśnie e, kempingom?
Jeżeli chodzi o infrastrukturę stałą, mamy taki słupek w obudowie metalowej. Każdy użytkownik przybywający na pole kempingowe otrzymuje kartę dostępu, dzięki której możemy włączyć lub wyłączyć ładowarkę poprzez proste przyłożenie karty do pnika.
Aha, i wtedy nabija nam jakieś e, opłaty i rozliczamy się po...
Dokładnie. System, system rozliczania już jest tutaj, że, że tak powiem, po stronie y, pól kempingowych. Można tutaj zamontować licznik. Jest y, pełna dowolność y, ze względu na y, zapotrzebowanie.
Dobrze, ale też ciekawym produktem, który ja tutaj zauważyłem, jest rozdzielnia taka mobilna, a wiemy o tym, że zloty są coraz bardziej popularne i na takim zlocie jak tutaj Bajka, gdzie jest dwieście dwadzieścia załóg około, no to takie rozdzielnie to jest wręcz aż konieczność.
Oczywiście, że tak. Akurat tutaj mamy y, Do czynienia z typową y, rozdzielnicą budowlaną, y, gdzie możemy się tutaj podpiąć z jakimiś urządzeniami, które potrzebują większego poboru. Y, Oczywiście wszystkie gniazda, tak jak w przypadku słupków kempingowych, wszystko jest w pełni zabezpieczone. No i oczywiście, tak jak pan powiedział, mobilne, czyli możemy sobie takie coś delikatnie podsypać ziemią, piaskiem i delikatnie wtedy ją unieruchomić.
Dobrze, Paweł, to jeszcze powiedzmy może o cenach troszeczkę tych słupków, bo wielu właścicieli kempingów nas ogląda, słucha i czyta. To może...
Tak jak już wspominałem, to są dwa standardowe modele, ale wachlarz i możliwości są dużo większe, także od, w zależności od zapotrzebowania ceny są przeróżne, od tysiąca, dajmy na to pięciuset złotych brutto do nawet trzech, czterech tysięcy, w zależności od, od tego, na co jest zapotrzebowanie.
Dobrze, gdzie można Was znaleźć? Strona internetowa.
Naszym głównym dystrybutorem jest Price Zone, sklep internetowy. Serdecznie zapraszamy. Tyle.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.